No co, pan jedzie? Pan jedzie. Musisz sam zostać. Siemanko widzowie, z tej strony Rejs. Kolejny dzień na GLOVO. A, godzinkę ponad będziemy jeździć. Pewnie tego nie widać, ale pada taki śnieg z deszczem, pruszy, więc jeszcze, jeszcze nie leży, więc możemy sobie bez problemu pojeździć. Pewnie ślisko jest, bo jest mokro, no ale damy radę. Jak już widzieliście, wpadło pierwsze, albo i nie widzieliście, to wpadło pierwsze zamówienie. No i lecimy do Asia Bowl. Klient nie musi płacić i nie wymaga płatności. I ja to rozumiem. Więc jedziemy na chodnik. Także zapraszam do oglądania. Rozsiądźcie się, zróbcie sobie ciepłą herbatę, bo jest zimno, a ja zapomniałem rękawiczek. No i udanej zabawy oglądając ten film. No gdzie? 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 Gdzie?
Jebnięty.
Prawie mnie trafił. O kurwa. Nagrało się to. Ja pierdolę. Co to się odstawiło tutaj? Prawie gość mnie potrącił. No ładnie. Tylko kurwa, że uciekłem, nie? Ja pierdolę, aż mi się ciepło zrobiło. Co to się odstawia? Kurwa. Dzięki wam za naprawdę miłe komentarze. Jest mi bardzo miło z tego powodu i tak jak będę to powtarzał, jest to budujące. Więc dzisiaj też wyszedłem tak naprawdę, żeby trochę nagrać. Więc widzicie, macie moc. Motywujecie mnie do tego, także dzięki jeszcze raz za pozytywne reakcje i pozytywne komentarze. No i łapeczki w górę. Naprawdę jesteście wielcy. Nie wiem, czy to widzicie, ale coraz bardziej zaczyna śnieżyć. No już się coraz, coraz bardziej biało robi. Przyjadę, to będę bałwankiem. GLOVO siedem trzy zero, dzień dobry wieczór. Super, dzięki, miłego wieczoru. Do widzenia. No szybko, bardzo. Pyk, pyk, pyk. I jedziemy już do klienta. Ty, a gdzie to jest? A, no to dobrze, jadę.
Nie wiem, czy tutaj, ale jakimiś bezdrożami. Kurwa, po jakimś błocie. Ty. Źle pojechałem, tu nie ma przejazdu. Chyba. Ta, bo tu jest jakaś szkoła. Kurczaki pieczone, dobra nawrotka. I jodymy dalej, z powrotem. No tak to jest, jak po ciemku się jeździ, nie? Z powrotem. Twoim knotem a barotem. Tam muszę przejechać. Na drugą mańkę po lewej. Czyli mówiąc krótko, muszę kurwa się wrócić. Przez to, co gość mi zafundował z tym autem, to kurde, aż mi się cieplej w ręce zrobiło. Nie potrzebuję rękawiczek. Mieliście kiedyś taką przygodę, że prawie was potrącili na rowerze, na zielonym świetle, na przejeździe dla rowerów? Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzach. Kurwa, jaka kałuża. Aj. Dobra, jadę tędy. <laughs> No nie dupi. No nie gadaj, że tu nie ma przejazdu. O ja pierdolę. No dzisiaj dzień pomyłek przez te pieprzone rozkopy. Dobry wieczór. Proszę bardzo. Dziękuję również, miłego wieczoru. Lecimy, bo nie zamknęliśmy rowerku, a chcemy, żeby jeszcze był. Stoi, dobra. Tragikomedia pomyłek. Tu wjechał źle, tu wjechał źle. Ale w końcu się udało. Ciekawe, co jeszcze mnie czeka dzisiaj. Tak? To proszę napisać do supportu w takim wypadku. A jeszcze się rozwaliło. Hopla. No dobra. Ej, ale jak wyjmowałem, to torba była cała. No mamy chwilę czasu. To porozmawiajmy o meczu, który był w niedzielę. Jak wiecie, nie trafiłem, bo obstawiałem cztery zero. No ale zaskoczyli mnie Polacy, bo trzy jeden dla Francji. Spodziewałem się, naprawdę, gdyby nasi wygrali. Bardzo im kibicowałem, no ale tak jak wspomniałem, ja jestem Jestem patriotą, nie idiotą i wiedziałem, że Polacy przegrają, ale styl, w jakim przegrali, naprawdę nie ma, nie ma wstydu, nie? Pierwszy to był najlepszy mecz, jacy Pol- jaki Polacy zagrali na tych mistrzostwach. No nie ma wstydu. Co prawda, no mamy słabszą reprezentację na Francję, to nie dało rady. No ale kurde, chapeau bas, panowie, i pomimo, pomimo przegranej naprawdę fajnie się to oglądało. Szkoda, że od początku tak nie grali. Mam nadzieję, że nie złapałem gumy, bo tak jakoś dziwnie. Cały czas sypie sobie drobny śnieg, więc warunki pogodowe są słabe do jazdy. Jak widzicie, błoto pośniegowe i pewnie słyszycie, błoto pośniegowe zalega na drogach. To jest takiej właśnie pogody nie lubię, wiecie? Moim zdaniem powinno być tak, że powinno ześnieżyć, zmrozić i niech sobie to leży. A takie padanie pierdu, pierdu, nie wiadomo, to pada, to od razu topnieje, to od razu błoto pośniegowe. E, nie lubię tego. No i czekamy na kolejne zamówienie. Na razie jedno zamówienie, minęło dwadzieścia minut, a mamy tylko godzinę. No średnio tak dwa zamówienia na godzinę dostarczam, nie? Jakie są trzy, no to jest super. No w tym rekordzie zrobiłem daleko więcej. Co, zastanawiam się nad tym, bo teraz ma się pogoda jeszcze bardziej zepsuć. No i powiem wam szczerze, że jak leży śnieg, leży lód, no to ja jakoś nie widzę tego, żebym ja jeździł. Na zasadzie mam w głowie wyobrażenie, że jadę, jadę, no i powiedzmy z jakimiś tam napojami, załóżmy z maka, jadę, jadę i na lodzie fikam, to wszystko się rozlewa i mam to, mam to przed oczami. <laughs> Jak to wszystko fajnie się szejkuje w torbie. Jakoś tego nie widzę, dlatego myślę, co mogę wam zrobić w międzyczasie, gdyby jednak ta pogoda tak się zepsuła i tych filmów, i tych filmów nie było. Może jakiś poradnik do GLOVO, moje odczucia, coś takiego. Wiem, że jest dużo poradników, ale bardzo często ludzie pytają cały czas o to samo. Na przykład co z gotówką, jak, co, co z tymi opłaconymi zamówieniami. To mogę zrobić taki kompleksowy poradnik ze screenami i tak dalej, i tak dalej, który będzie to wyjaśniał. Co o tym sądzicie? Czy, czy, czy tego już jest za dużo? Brak następnych zamówień. Czyżby się na mnie obrazili?
Powiem wam szczerze, że jeszcze do pełni szczęścia, do tego, że prawie gość mnie potrącił autem, że zabłądziłem dwa razy, to brakowało do... i że ten, te i że te żarcie rozwaliłem, to brakowało do tego, żeby jeszcze mi rower zajebali. To by było najlepsze. To by był, kurde, bingo, czy tam jackpot. Dobra, idziemy. Mamy McDonalda i wywaliło nas na Kortowo znowu. I podejrzewam, że to już będzie ostatnie zamówienie, bo zanim dojadę do galerii, zanim zawiozę to na Kortowo, no to... Dzień dobry. P X. Super, dzięki. Wiecie co? Wydaje mi się, że to jest znowu akademik. Tak jak ostatnio. Sobie leci lekki śnieżek z deszczem, bo od razu teraz już zanika, no ale leci dalej. Dobra, lecimy i to będzie ostatnie zamówienie, bo mamy dziesięć minut. Może w dziesięć minut dojadę, może nie. Zobaczymy. Ale leci w oczy, ja pierdzielę. Nie dość, że leci w oczy, to jeszcze na okularach <laughs> się osiada. Dobra, trochę pod górkę ciężej się rozgrzejemy. Jedź, jedź, jedź. Na zielonym. Damy radę? Może i damy radę. Wieziemy wieśmaka i fryteczki, także takie lajtowe zamówienie dla kogoś. Do akademika. Lekka kolacja. Lekki głodzik. Co jest zielona fala? Nice. No i chuj z naszej zielonej fali. Hey, hello, Courier GLOVO, GLOVO here. Yeah, yeah, sure. Thank you. Thank you very much. Bye. Okej, poinformowałem, za chwilę przyjdzie. Do widzenia. Jest dwudziesta osiem, także zrobiliśmy swój blok.
I za chwilę zapraszam na podsumowanie. Dobrze, moi drodzy, widzieliście, co się dzisiaj działo. Prawie straciłem życie, dwa razy zabłądziłem. Do tego jeszcze pierwsze zamówienie się coś tam wykićkało, chociaż jak to wyjmowałem, to wszystko było w porządku, przynajmniej tak mi się zdawało, nic tam nie ciekło z tego. No ale mogło tak być, nie, nie, nie podważam. Także tyle, jeśli chodzi o przygody, jeśli chodzi finansowo. Mieliśmy dwa zamówienia, tak jak wspominałem na początku. Średnio dwa zamówienia na godzinę. I tak też dwa zamówienia zrobiliśmy. Wyszło nam, tak jak widzicie na ekranach, dwadzieścia pięć złotych i sześćdziesiąt groszy. Bywało gorzej, ale bywało też znacznie lepiej. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do pozostawienia zasięgowej łapeczki w górę, jeśli Wam się podobało. Jeśli nie, no to wiadomo, nie trzeba. Ale polecam. Polecam również zasubskrybować kanał. Wiecie, rozwój, te sprawy. No i nie przegapicie kolejnych materiałów. Mam nadzieję, które już niedługo. To tyle z mojej strony. Do usłyszonka, do zobaczonka. Siemano.